Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie zaczynamy od makijażu, właśnie kończę. Zostały mi tylko małe pieszczoty, że tak powiem. Tusz, róż i już, to znaczy tusz mam, ale nie mam różu, rozświetlacza i zaraz to sobie zrobimy. Prysnęłam się dzisiaj tymi perfumami z Versace. To są perfumy, które dostałam od mojej siostry. Ona mówi, słuchaj, wiesz co, ja tak, no, nie do końca ich używam, to nie jest mój zapach, więc chętnie przyjęłam, bo to jest taki mój styl totalnie, chociaż ja jestem wierna wielu zapachom, mam taki jeden swój ukochany, ale też nie trzymam się koniecznie firm, to mogą być zamienniki, ale dzisiaj to mam um, Coco Chanel, też nie Coco Chanel, tylko Versace, tak jak powiedziałam. Bardzo lubię też zapachy ze Estée Lauder, tak jak wiecie, Erin, Honeysuckle, uwielbiam, ta buteleczka jest cudowna. Też świetny zapach, to zapach z Diora. Jakby co. Niestety nie należy to do najtańszych zapachów ten flakon, ale, ale bardzo piękny, taki na wieczór zapach, który zresztą moim zdaniem jest świetny i dla kobiet, i dla mężczyzn. Nie o perfumach dzisiaj. Chciałabym Wam powiedzieć, co sobie nałożyłam, bo też często dostaję od Was pytania o makijaż. Dzisiaj mam na sobie z Heana, jeżeli chodzi o podkład C C, to jest zero cztery Ten i Even Better Clinical z Clinique'a. Jaki to jest numer? Już Wam mówię, C N zero osiem Linen i dzisiaj akurat połączyłam te dwa ze sobą, ale to nie zawsze tak jest. Czasami używam tylko tego, czasami używam tylko z Estée Lauder, czasami też je łączę ze sobą z Maca, również z Eveline, z Max Factora, więc to wszystko po prostu zależy od mojego humoru, że tak powiem. Wiecie, że ja kocham makijaż, nie lubię za dużo czasu spędzać, w ogóle nie jestem taką osobą, która lubi za dużo czasu spędzać na makijażu, w kuchni i tak dalej, ale lubię się malować i ym, dzisiaj na przykład mam wolniejszy dzień, a i tak się maluję, <laughs> bo po prostu lepiej się czuję. Podkreśliłam sobie oczy, bo mm, muszę iść do fryzjera, muszę się wybrać. Ostatnio w filmie Wam mówiłam, że a w sumie to nie mam jeszcze takiego odrostu i nagle się przejrzałam tak dokładnie w lustrze i myślałam, Boże, jaki mam już odrost, więc podkreślam sobie oczy ostatnio i dzisiaj mam na sobie tą kredkę z, z linii Varieté żelową z Eveline. Bardzo, bardzo ją polecam serdecznie Wam. Ja akurat mam tą czarną, czarną, najczarniejszą, jaka tylko istnieje. zero jeden Pure Black i ona jest super, ta kredka do linii wodnej na przykład, jak macie ochotę. Jest świetna, żeby na początku, jak ją nakładacie, żeby ją trochę rozetrzeć, rozmazać, a później stoi w miejscu i zostaje tak, jak macie ochotę. Ona się też nie kruszy, więc dla mnie to jest ważne, przez to, że ma konsystencję żelową, ale nie tylko ta kredka, bo jest mnóstwo innych, tak, lubię na przykład z Clinique'a kredkę, lubię z Estée Lauder oczywiście, to Wam już o tym wspominałam. Też bardzo fajny jest ten kolor, to jest również z Varieté z um, Hmm, chciałam powiedzieć Estée Lauder, a to jest Eveline. No i Charlotte Tilbury, też bardzo lubię ten eyeliner z Clinique'a brązowy zero dwa. Świetnie w ogóle wyglądają brązowe kreski. Ja mam taką bakłażanową, tylko akurat jest w mojej kosmetyczce na siłowni z Estée Lauder. I ona jest idealna, naprawdę świetnie wydobywa głębię oka, bardzo fajnie podkreśla, to jest taki wieczorowy bardziej look. I dzisiaj też mam na sobie mm, tusz do rzęs z Max Factora False Lash. Jest dwa tysiące kalorii i myślę, że dzisiaj dodatkowo sobie jeszcze dorzucę dwa tysiące kalorii. Kiedyś miałam fioletowy tusz. I w sumie um, ostatnio sobie pomyślałam, że powinnam sobie go sprawić znowu. Ten fioletowy tusz, taki, wiecie, bakłażanowy bardziej to był oczywiście. E, taki brązowo-bakłażanowy i ja pamiętam, że ja go miałam z Y S L. E, teraz na pewno myślę, że w takich drogeryjnych e, kosmetykach można poszukać takich kolorów na pewno. E, oczywiście jeżeli chodzi o brwi, to y, trójka Gimme Brow Plus Benefitu. I tak sobie nałożę troszeczkę. Ja wiem, że teraz są modne krzaki, takie brwi, y, nie wiem jak to nazwać, no takie rozczapiżone. No to nie jest mój styl do końca, ale ja wiem, że dużo dziewczyn y, lubi to i tak naprawdę tylko mydełkiem sobie maluje i ja to rozumiem, absolutnie. Do mnie moim zdaniem to nie pasuje. No i tak, jeżeli chodzi o rozświetlacz, to y, ja użyję sobie dzisiaj z y, Hanu, Han ze stylizację Karoliny, y, który używam zresztą rozświetlacz i Wam polecam. To jest oczywiście moja duma, że Karola stworzyła te wszystkie kosmetyki i, i mocno kibicuję. Uważam, że to jest naturalne, żeby wspierać swoich e, znajomych i przyjaciół. E, ale to jest naprawdę bardzo fajny produkt, bardzo dobry produkt i uważam, że świetnie właśnie rozświetla. E, nie trzeba go nakładać dużo, więc e, uważam, że jest to idealne połączenie. No i teraz tak, jeżeli chodzi o mm, bronzer i inne alternatywy. E, to jest paleta, którą dostałam od Madzi. E, I w sumie to y, dopiero ostatnio ją otworzyłam. I Magda mi kiedyś powiedziała, no tak sobie pomyślałam, że ta paleta będzie dla Ciebie idealna, bo tutaj są takie kolory, które Ty lubisz i tak naprawdę wszystko w jednym. I to jest święta prawda, dlatego że mamy i rozświetlacz, i róż, i bronzer, i ten bronzer naprawdę cał-, znaczy w ogóle nie tylko ten bronzer, tak, ale naprawdę całkiem fajnie się rozprowadza, jest taki delikatny, moim zdaniem super.
Ten róż tak samo. W ogóle te kosmetyki z Sephory, jakby co, są bardzo dobre. Flawless Face Palette się nazywa. O, tak. I jeżeli chodzi o róż, to ja sobie dzisiaj nałożę, właśnie mam taki dylemat, bo albo sobie nałożę z Maka, albo sobie nałożę z Becky Flower Child. Bo tak, mam z Becky Flower Child. Pasuje mi do tej bluzy dzisiaj. Ale mam też na przykład taki tu, y, róż, tusz, co ja dzisiaj gadam. Um, Snapdragon z Becky i ten kolor jest. I chyba ten jednak lub ten. Zaraz pokażę porównanie. I co? Bez porównania. Bierzemy ten, on jest taki trochę intensywny, więc trzeba uważać. W ogóle to jest taki bronzer, który ja bym bardzo chciała spróbować, z Charlotte Tilbury Hollywood się nazywa. Jest w takim sticku kremowy i podobno jest rewelacyjny, po prostu rewelacyjny, także chętnie. I ja jeszcze sobie tutaj nakładam trochę tego różu na środek nosa i mam wrażenie, że wtedy ten wygląd jest taki młodzieńczy. Dzisiaj muszę trochę rzeczy pozałatwiać, muszę też zrobić zakupy, więc myślę, że podjadę do jakiejś Biedronki. Też e, e, jutro moja córeczka idzie na urodziny, w sobotę idzie na imieniny, w piątek idzie do koleżanki. Więc słuchajcie, cały czas coś. W następnym tygodniu też idzie na urodziny, więc naprawdę ta moja skrzynka ratuje mi życie, chociaż mimo tego ostatnio byłam w T K Maxx, pokazywałam Wam na Instagramie, że kupiłam parę rzeczy też dla dzieci. Pokażę Wam, jeżeli będziecie mieli ochotę, żeby się jakoś tam może zainspirować, co i jak, ale powiem Wam, że to się nie kończy, po prostu <laughs> nigdy się nie kończy. Ja kupiłam te rzeczy w T K Maxxie i teraz cały czas dostaję jakieś zaproszenia, więc znowu będę musiała jakoś podjechać. A w piątek się spotykam z moją e, siostrą, e, znaczy w sensie z moją kuzynką, siostrą siostrzą, bo ja tak mówię siostra, siostra i wiem, że nie każdy w każdym rejonie Polski tak samo mówi, bo niektórzy mówią moje kuzynostwo, mój brat i siostra, my zawsze mówiliśmy, czy o moim bracie, czy mojej siostrze jednej, drugiej siostra cioteczna, czyli mówiliśmy po prostu siostra. Natomiast no to jest moja taka siostra cioteczna, moja kuzynka i dodatkowo jestem jej mamą chrzestną i ona miała urodziny, więc też mam już dla niej oczywiście prezent przygotowany i umówiłyśmy się w centrum, bo ona też ma zajęcia, więc chciałam, żeby było jej wygodniej. Myślałam, żebyśmy poszły też do jakiegoś muzeum, Zawsze staramy się chodzić do jakiejś innej knajpki, żeby zwiedzać jakieś nowe miejsca i chodzić tam, gdzie nie byłyśmy jeszcze, żeby próbować czegoś nowego. I myślę, że jak pojadę z nią na to spotkanie, to w centrum jest T K Maxx i może tam uda mi się zahaczyć o tego T K Maxxa, żeby jeszcze uzupełnić te moje zapasy prezentowe dla dzieci, bo no bo to tak jest, no trudno, żeby dziecku na urodziny nie kupić prezentu, czy na imieniny, no bo są takie dzieci, które mają na przykład w lato urodziny, to wchodzą imieniny i tak dalej, i tak dalej, wiadomo. Także ta jednak moja szuflada przydaje się jak mało co w tym domu. A to są te rzeczy z T K Maxa, kolorowanki, takie naklejki z Barbie i laleczka LOL, bo to jest jakiś hicior teraz. Kochani, kochani, wróciłam z Biedronki i odzywam się do Was zdecydowanie później, bo musiałam ogarnąć parę rzeczy, jeszcze siedziałam na mailach i gadałam z moją Basią, e, która, jak wiecie, jest w ciąży i w końcu już zdradziła, że będzie miała dziewczynkę, więc już się nie mogę doczekać. Ja oczywiście wiedziałam od początku o tym, e, że będzie miała dziewczynkę, że była w ciąży i tak dalej, no ale wszystko w swoim czasie. Jak Basia była gotowa, to się z Wami tym podzieliła, ale teraz to już jest oficjalne, więc zostawię Wam Instagrama do Basi, bo ona tam się dzieli swoimi różnymi przygodami i, i swoją ciążą na swoim profilu. No i gadałyśmy, bo chcemy się spotkać i planowałyśmy to nasze spotkanie, więc w najbliższym czasie, w sumie to Basi dawno na moim kanale nie było, może, bo zawsze jak się spotykamy, to nigdy nic nie wstawiamy na Instagram, albo rzadko, nie myślimy o tym po prostu i nie nagrywamy. Znaczy, no Basia to już nie nagrywa na YouTubie, ale u mnie czasami bywa na kanale, więc tak sobie pomyślałam, że jak się spotkamy, to może coś nagramy albo uda mi się złapać jakoś. No zobaczymy, mam nadzieję, że o tym nie zapomnę, ale teraz jak już Wam o tym opowiadam i ogłaszam, to może to na pewno nie zapomnę. <laughs> Muszę tylko pogadać z Basią, ale myślę, że to może być jakiś dobry pomysł, żeby się pokazać na YouTubie, jak ze starych dobrych czasów. Więc trochę mi em, zajęło, bo oczywiście nie mogłyśmy się nagadać. Piję kawę. Byłam w Biedronce. Pokażę Wam teraz na szybko, co ja w tej Biedronce ciekawego znalazłam. Po pierwsze, migdały o smaku tiramisu. Prażone migdały w czekoladzie o smaku klasycznego włoskiego deseru. Jest. Ja ostatnio robię takie miski owoców i myślę, że akurat takie dodatki są w cenie. A to daktyl, a to taki migdał. Druga sprawa, że nie można przestać tego jeść. No dobra. Maliny. Ja mam tak maliny, kiwi, marakuje, wzięłam jabłka. Ostatnio, ja nie wiem, co mi się stało, ale mam taką, słuchajcie, fazę na jabłka.
Był taki okres w moim życiu, że ja w ogóle jabłek nie jadłam. Ale ostatnio zaczęłam te jabłka jeść i im więcej ich jem, tym jeszcze więcej mam na nie ochotę i jeszcze bardziej je lubię. Także mam tutaj całą torbę. Ja w ogóle mam taką miseczkę, którą kupiłam kiedyś w Pepco i w tej miseczce trzymam najczęściej jabłka. Znaczy ostatnio to są jabłka oczywiście. Monte. Nie wiem, czy wasze dzieciaki lubią, ale nie tylko dzieci to lubią. To jest druga sprawa. Monte białe i czarne. To Wam polecam. Wzięłam sobie takie krewetki koktajlowe, blanszowane, obrane i chcę zrobić sobie lunch z tym, z tymi krewetkami. Pomidorki. Pomidorki wzięłam, bo nie było ładnych czerwonych, malinowych, bo ja mam wrażenie, że czasami są w Biedronce ładniejsze, a czasami właśnie w Lidlu. I ostatnio jak byłam w Lidlu, to były piękne czerwone, a żółtych nie było ładnych i teraz jest na odwrót. Także yy, to zakupiłam. Następna rzecz, na którą mam straszną fazę, to jest um, figa. Figa i ser kozi. Po prostu to połączenie jest dla mnie bezbłędne i może istnieć cały rok. Ja mogę takie coś jeść. Rukola, figa. Właśnie chcę zrobić z serem kozim, z krewetkami, albo może bez sera koziego, ale te figi do krewetek, awokado. Takie mi się dobre udało kupić, bo wiedziałam, że chcę dzisiaj je zjeść. Ja mam oczywiście inne awokado, ale one są jeszcze twarde. A to wzięłam takie idealne do jedzenia. To jest takie naprawdę awokado w punkt, które obiorę i zjem. Do tego miks sałat to dla moich świnek. One to kochają, a ja nie mogę im odmówić. Co wam powiem. Pomidorki koktajlowe, to tak wiecie. A, jeszcze, e, jeszcze warzywne frytki. Nie wiem, czy wy to jedliście, bo wiem, że coś takiego chyba też jest w Lidlu. To jest bardzo dobre. Wystarczy y, na papierze do pieczenia to wysypać, skropić y, jakimś olejem i mm, upiec w piekarniku pyszota. Y, wzięłam dwa koktajle, smoothie, przepraszam bardziej. Szparagi, jabłko, banan, limonka. Ciekawe zestawienie. I burak, jabłko, czarna porzeczka. I jeszcze ciekawsze mam wrażenie. Do tego ketchup, bo się skończył nam ketchup. Więc tym razem wzięłam ten, no w sumie klasyczny, dość klasyczny. No i oczywiście bardzo dużo mi się skończyło, słuchajcie, orzechów, a te orzechy dodaję do koktajli, dodaję do różnych ciast, dodaję do na przykład sałatek, do mięs i tak dalej, i tak dalej. No właśnie do tych misek owoców, które ostatnio robię, więc pomyślałam, że wybiorę różne rodzaje. Orzechy nerkowca. Tutaj mamy pistacje niesolone, prażone.
Tylko kurczę, one są obrane, bo były obok łuskane. Już tak powiedziałam. I tutaj jeszcze mamy orzechy laskowe i mamy również migdały blanszowane w płatkach. Ja uwielbiam je podprażone i troszeczkę posolone. Muszę się wybrać do tego sklepu wietnamskiego, chińskiego, japońskiego, gdzie kupuję te różne orzechy, na przykład pyszną herbatę ostatnio kupiłam, ale mi się już niestety skończyła. No i taka sytuacja. Do tego melon, też dla dzieci, już im daję, podrzucam różne owoce. I tutaj w Biedronce znalazłam taki hummus z preclami. Myślę, że to jest świetny pomysł do szkoły, do lunchboxa dla dzieci, do śniadaniówki, więc wzięłam dwie paczki dla moich dwóch gwiazd. Więc jutro będę miała z głowy, bo zrobię im jakąś kanapeczkę, hummus, jutro też mają dłuższy dzień. I jeszcze wzięłam Actimele, też do szkoły. Zawsze można zapakować do lunchboxa. I wzięłam jeszcze coś takiego, nie wiem, czy znacie, a jeżeli wy nie znacie, to może wasze dzieci znają. To jest bardzo dobre, ja to sama lubię, więc rozumiem. <laughs> Rozumiem bardzo dobrze. Do tego jeszcze taka marcheweczka. Moje świnki kochają te zielone końcówki. Zresztą ja też je dodaję do rosołu, więc zaraz im tam zapodam. E, ogórki też wzięłam. Muszę to wszystko, <laughs> słuchajcie, rozpakować, bo jak z Basią gadałam, to nie chciałam szeleścić i tam sprawdzałyśmy różne rzeczy. E, także nie było okazji. I co tutaj jeszcze mam? Ser kozi. Ja wolę osobiście ten kozi ser z Lidla, szczerze mówiąc. Ale była w Biedronce. Salami i e, ser. Ten ser się świetnie sprawdza i świetnie się mrozi. Jak go otworzycie, to można, albo nawet już teraz, można go wsadzić do zamrażarki. Ja wsadzam go do zamrażarki dopiero jak go otwieram, bo nigdy nie wykorzystuję całego, więc jak go otwieram, to później już w zamrażarce trzymam, on się świetnie naprawdę zachowuje, także się nie musicie niczym absolutnie martwić. No i oczywiście jeszcze wzięłam makarony, bułeczki takie cieplutkie, też się nie mogłam powstrzymać, makarony. Ja mam taki pojemnik duży i sobie ten makaron przesypuję. O, przesypuję sobie i to tak mam wrażenie elegancko wygląda, więc tutaj mam dwa rodzaje, jak widzicie. E, łatwiej jest mi wtedy wziąć w garść i szybko ugotować. Zresztą dzisiaj na przykład zrobiłam dzieciom pesto do śniadaniówki, bo nie było chleba za bardzo. Znaczy, to jedna z nich nie chciała kanapki i tak dalej, więc pesto, jakieś tam jabłuszko pokrojone. No takie różne rzeczy wymyślam.
Zdrowe. Oczywiście czasami coś tam e, słodkiego się pojawia. Co one jeszcze dostały dzisiaj? Dostały jakiś jogurt, właśnie makaron z pesto, jakieś wafelki, te wodorosty, które Wam też pokazywałam i ogóreczka, albo paprykę, paprykę. No, także to dostały, ja to rozpakuję, ale najpierw nakarmię świnki, bo one już mnie wołają i wiem, że nie mogą czekać, więc dam im to. Ojeju, jeju, jeju, zobacz, co ja tutaj mam dobrego dla Was. No i właśnie muszę jeszcze pokroić marcheweczkę, bo one marcheweczkę bardzo lubią. Dostały na śniadanko jabłuszko. Tak? Mhm. Zobacz, jakie to dobre. Wy to bardzo lubicie. Tak. No chodź. Chodź, kochanie, chodź. No, w miseczce też mają cały czas full. Wybierają sobie. Są rozpieszczone jak bezpański bicz. Wybierają sobie, co chcą, jedzą, co lubią najbardziej, a czego nie lubią, to nie jedzą. A świnki podobno wszystko jedzą. No i proszę, nieprawda. Pokroiłam sobie już awokado. Takie, wiecie, dla siebie tylko cząstki, że to nie jest najbardziej instagramowe. Do tego mam jeszcze pomidorka i pod, no, smażyłam, podblanszowałam te krewetki, można powiedzieć, z czosnkiem. W ogóle ja, wiecie co, czosnek mrożę i nie mam też z tym problemu, jak wiecie, jeżeli mnie znacie, to żeście zauważyli, że ja dość sporo rzeczy mrożę. I na, nawet ten parmezan, czosnek, jakieś zioła i tak dalej. I mam czosnek w zamrażarce obrany. I wystarczy, że go wyjmuję, yy, kroję, bo nawet takie pojedyncze kawałeczki nie sprawiają trudności za bardzo, żeby je pokroić. Yy, I na przykład te krewetki właśnie z tym czosnkiem sobie yy, tutaj blanszowałam. Wszystkie patelnie mam brudne w zmywarce, więc używam takiego rondelka. Mam tutaj szpinak, właśnie czosnek i te krewetki z solą. Używam tej soli, perska sól niebieska, pyszna jest, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć o soli. No i te krewetki dodaję do środka. Użyłam jeszcze oleju sezamowego, sprażonego sezamu, bardzo, bardzo dobry. Czego takie to jest tłuste? Muszę to umyć, bo mnie to strasznie denerwuje. Jak ja mam coś tłustego, to to nie przejdzie u mnie. <laughs> Albo coś brudnego, nie wiem, makijaż. Na przykład jak używam podkładu, nakładam go rękoma, to myję ręce. Nie dotykam już żadnego innego kosmetyku, bo on będzie brudny. No w każdym razie, tak na szybko, dla siebie samej. Zrobiłam właśnie te krewetki, awokado.
Pomidorka. No i właśnie mam te figi. Tutaj mam taką miseczkę do kompostownika. W zasadzie wszystkie rzeczy do tego kompostownika wkładam. I mam naprawdę idealny nawóz. Do tego mam jeszcze maliny, może te maliny dodam, zobaczę za chwilę. Jeszcze tutaj na wolnym ogniu malutkim może trochę podkręcę, mi się robi. I jeszcze w Biedronce, wiecie co sobie kupiłam? Mydło Carex, bo skończyło mi się u mnie w łazience mydło i to mydło kosztowało niecałe sześć złotych. Więc stwierdziłam, że wezmę, bo ostatnio nawet myślałam, żeby sobie kupić jakieś droższe mydło, ale strasznie mi to denerwuje, że te mydła są takie drogie. Um, I wzięłam sobie takie dla odmiany. A dostałam wczoraj przesyłkę z puder i krem. Pokazywałam Wam ją zresztą na Instagramie. I będę testować te produkty. To są produkty z Korres. Ja bardzo lubię Korres. Mam na przykład taki, chociaż nie mam bardzo dużo produktów od nich, ale lubię ich i mam na przykład taki filtr S P F do twarzy pod makijaż, który Wam pokazywałam i wiem, że też wiele z Was sobie kupiło ten filtr, bardzo fajny jest. To jest taka maska nawilżająca. Miałam sobie ją zrobić wczoraj, ale nie zdążyłam, bo <laughs> cały czas coś się dzieje, więc myślę, że dzisiaj mi się uda zrobić takie spa. Do tego jest jeszcze taki mm, produkt do czyszczenia twarzy, taka pianka i w ogóle to jest seria jogurtowa. Jogurt grecki. Tutaj mamy taki żel pod oczy. Ciemne okolice oczu, opuchnięte, więc bardzo fajna sprawa. Bo ja miałam od nich pod oczy kremik i też już spoko, tylko że nie z tej serii. No i kremik. To jest taki kremik, żelowa konsystencja. Żel, znaczy żelowy krem, o tak można to nazwać, bo to nie jest do końca żel, to jest taki żelowy krem, o, chyba to jest najlepsze określenie, tak jak Wam wcześniej powiedziałam, powtarzam się, przepraszam Was za to. Bardzo mi się podobają ich opakowania, one są takie proste, najprostsze jakie mogą być i ten, i to właśnie jest coś takiego, to jest taki krem, ale jednak żelowy, więc jestem super ciekawa, jak to będzie się na mojej skórze zachowywać. Znaczy dam Wam znać. Robimy sobie testy, no ale nie teraz, bo teraz już naprawdę muszę zjeść i zrobić sobie herbatę. I chcę y, mieć święty spokój przez piętnaście minut y, na to jedzenie dla siebie. Także to chyba tyle, jeżeli chodzi o moją sałatkę. Tutaj jest w tym awokado, sól i cytryna. Może dodam maliny, ale nie wiem, czy tak mi jakoś pasują te maliny w tym momencie.
No i tak wygląda ta moja zdrowa miska na lunch. Smacznego. Zobaczcie na ten update i te piękne kolory. Mm, <laughs> To mi sprawia taką radość, że hej.